Poligon menedżerski też towarzyszy teraz takiemu projektowi, który jest w organizacji związany ze zmianą rozmowy rocznej. Tu już nie będę wchodziła w szczegóły, ale on staje się też takim pretekstem do rozmawiania o innych projektach zarządczych. Bardzo trudno zebrać, też nie wiem, jakie jest wszystkich doświadczenie, ale moje już niemałe jest takie, że trudno zebrać menadżerów w jednym czasie, żeby pochylili się nad jednym problemem istotnym dla HR-u. To jest zawsze szukanie w kalendarzu daty i żadna data nie jest odpowiednia, a poligon fajnie przyjął się u menadżerów, są tym zainteresowani i staje się pretekstem, także gramy, rozmawiamy o tych sytuacjach, czyli jakby zakotwiczam menadżerów w sytuacjach zarządczych, w tym elemencie istotnym przecież w ich stanowisku i potem zaczynamy rozmawiać o rozmowach rocznych, tak? Czyli też o takim narzędziu służącym czy wspierającym prowadzenie zespołu i rozwój zespołu. I ten poligon po prostu pozwala im na wzięcie takiego oddechu, odejścia od marketingu, od logistyki i od wszystkich technicznych rzeczy i skupieniu się na tej funkcji, którą też mają realizować, czyli zarządzania zespołem.